Mały rap z nad Wisły dzisiaj, tak.
Z nad Wisły.
W Gliczarowie i na Zębie Michał jutro pierwszy będzie.
Tour de, Tour de, Tour de Pologne, ty rywali Michał goń.
Nasza Basia to wiewiórka, za wyprawkę jest też skórka.
Tour de, Tour de, Tour de Pologne, ty rywali Michał goń.
Taka myśl mi świta w głowie, Michał będzie pierwszy w Krakowie.
Tour de, Tour de, Tour de Pologne, ty rywali Michał goń.
Tour de Pologne. Wali, goń, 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 goń. Dobrze.
Tak jest, Michał niech goni rywali.
A my...
Dzisiaj na szczęście był blisko, rywali udało się dogonić. Ładne akcje w końcówce Maćka Bodnara, Jarka Marycza. No ale etap zakończony zwycięstwem kolarza z zagranicy, więc wiewiórka, Basia dla ciebie.
Tak, bo ja stawiałem na NAO, więc nawet jestem blisko, bo wygrał Ben Swift, który także jest z zespołu Sky.
Tak jest, chociaż Kolumbia i Anglia dosyć daleko, ale drużyna jedna.
Nie, no, ale drużyna jedna. Nie udało się dzisiaj rozbić peletonu. Peleton przyjechał razem, stąd i w pierwszych głównych rolach wystąpili sprinterzy, ale to dobrze dla Michała Kwiatkowskiego, która, rzecz najważniejsza, obronił koszulkę lidera.
Lidera, tak jest, tylko sekunda przewagi na Morena Mosera trzeba cały czas uważać, on się nam myli trochę z Vivianim na tych premiach i na finiszach, ale ważne, że to był Viviani, a nie Moreno Moser dziś w końcówce, a więc Michał jest liderem, świetna jazda także Michała Gołasia, całej drużyny Omega Pharma, która tam była skupiona wokół swojego lidera. I niech tak będzie jutro.
Szkoda tylko, że nie było pięknych widoków Tatr, zwłaszcza z Głodówki, nieco deszczowo, nieco mgliście, chmury. Dopiero w końcówce zobaczyliśmy to, na co czekaliśmy, czyli te przepiękne widoki. Nasza Basia, która jest do wzięcia codziennie, to potwierdza. No ale w sumie remisowo, czyli zwycięstwo Michała Kwiatkowskiego, bo tylko 2 dni pozostały mu do wygrania wyścigu. No ale jutro to są dopiero schody.
No jutro są schody, ja mam nadzieję, że Michał jest na tyle silny, że Marek go tam dobrze wymasuje dzisiaj. Drugi Michał pomoże i nasze dwa Michały zrobią jutro dobrą, dobrą robotę.
Basia potwierdza.
Tak jest.
Ten Gliczarów to jest jednak niesamowity podjazd, tam momentami jest 22%, czyli takie wzniesienia no, widzimy także na wielkich, wspaniałych wyścigach i widzimy także na Tour de Pologne. No i trudna meta w Bukowinie, gdzie lekko jest pod górę, czy nawet mocno pod górę. Pamiętamy, że w ubiegłym roku tam zapadły losy wyścigu i tak będzie pewnie i jutro. Na kogo stawiasz?
No jeszcze była walka w Krakowie w ubiegłym roku, ale...
No tak, ale to już tam o sekundy, bo akurat liczył się Peter Sagan, który jest sprinterem.
Tak, no ja cały czas wypatruję jeszcze Rafała Majki, bo Rafał Majka tak z cicha pęka, ale cały czas gdzieś tam jedzie w czołówce i te górki, pamiętam jak w zeszłym roku walczył na Gliczarowie, w końcu mu prąd odcięło, ale był taki moment, do pewnego momentu rzeczywiście Rafał walczył. Teraz jest po operacji, oczywiście jest inna zupełnie sytuacja, no liczymy bardziej jednak na Michała Kwiatkowskiego. Na kogo stawiam jako na zwycięzcę jutro, czy całego wyścigu? No całego wyścigu to oczywiście Michał Kwiatkowski, nie mam żadnych wątpliwości.
Tak jest. Trzymamy kciuki za Michała Kwiatkowskiego. Cały Toruń i Basia.
Ty rywali Michał goń.
Tak, i Basia <laughs> jest z nami. Myślę, że trafimy na jakąś listę przebojów. Może lista przebojów Eurosportu, to nam wystarczy, nie mamy większych ambicji, a jutro zapraszamy o 17:30, meta w Bukowinie Tatrzańskiej. 5 podjazdów pod Gliczarów, będzie się na pewno dużo działo.